Cześć! Jeżeli szukasz klimatyzatora, który możesz wystawić na zewnątrz, to bardzo dobrze trafiłeś. Dzisiaj Ci pokażę na naszym teście wszystkie możliwości montażu Frala FSC09C wraz z pomiarem głośności. W zestawie znajdziesz dwa filtry powietrza, rurę wylotową wraz z płaską końcówką i pilot zdalnego sterowania. Dodatkowo znajdziesz adaptor wylotowy na ciepłe powietrze, którego montaż jest bardzo prosty, na zatrzaski. W tym wypadku mamy do czynienia ze standardową klimatyzacją przenośną, która będzie stała u Ciebie w pomieszczeniu, w pokoju i rurę będziesz mógł wyprowadzić poza to pomieszczenie. Pomieszczenie, w którym testujemy nasz klimatyzator, ma około 25 m2. Jest wyłożono ono kafelkami, no i nie ma żadnych tekstyli. W tym wypadku jest tylko i wyłącznie widoczna firana i wersalka poza kadrem. Sufit jest wykonany z karton gipsu, ściany są otynkowane. Nasz test będzie obejmował trzy pomiary głośności. Pracę wentylatora na niskim poziomie, średnim oraz na najwyższym. Oczywiście przy włączonej sprężarce, ponieważ gdy klimatyzator osiągnie docelową temperaturę, to sprężarka się wyłączy i będzie tylko działał wentylator. To jest taka też uwaga z mojej strony. Sam klimatyzator nie będzie wyposażony w przycisk pracy tylko i wyłącznie wentylatora, więc aby osiągnąć ten efekt, należy po prostu ustawić najwyższą temperaturę. Dodatkowym akcesorium jest plenum, którego montaż jest bardzo prosty, tak jak adaptora ciepłego powietrza. Co więcej, zwiększysz wydajność klimatyzatora do 60%, zatem do trochę większego pomieszczenia będzie bardziej wydajny. W tym wypadku klimatyzator będzie pobierał powietrze z zewnątrz i także to powietrze wypuszczał na zewnątrz. Dzięki temu rozwiązaniu nie będziesz miał żadnego podciśnienia w pomieszczeniu. Klimatyzator z plenum testowaliśmy oczywiście w trzech trybach pracy, czyli na najwyższym poziomie pracy wentylatora, na poziomie średnim oraz poziomie najniższym w trybie sleep. Różnice w generowaniu właśnie hałasu między klimatyzacją w standardowym działaniu a w opcji z plenum jest dosyć nieznaczna. Przy czym pamiętaj, że tutaj wydajność wzrośnie do 60%. Wbrew pozorom jest to bardzo istotne akcesorium, ponieważ bardzo mało klimatyzatorów na rynku oferuje nam taką opcję.
I kolejną możliwością, aby klimatyzator pracował w troszeczkę inny sposób niż standardowy, jest zaopatrzenie się w adaptor wlotowy zimnego powietrza. W tym wypadku urządzenie możesz wystawić poza swoje mieszkanie, ale musisz je czymś zabezpieczyć. Mianowicie najlepiej dać jakiś daszek, cokolwiek, aby też światło słoneczne bezpośrednio na klimatyzator nie padało. Na nagraniu nie będziesz widział pilota z tego powodu, że on już nie miał takiego zasięgu, gdzie właśnie klimatyzator stał za szybą. Musiałem wyjść na taras, jestem tam schowany i w tym wypadku ustawiam pracę klimatyzacji. Jak możesz zauważyć, redukcja jest znaczna. O wiele mniejszy generuje hałas, gdy właśnie będziemy go wystawiali poza mieszkanie. Nie przestawiałem sonometru z tego powodu, że nawet gdy ty osobiście kupisz takie urządzenie i będziesz chciał sprawdzić, jakie jest twoje odczucie hałasu, który generuje taki klimatyzator, to też mimo wszystko tą odległość zwiększysz. Po prostu sam test chcemy przeprowadzić w taki sposób, jaki to będzie miało największe przełożenie w czyimś mieszkaniu. Na samym końcu mamy uśrednione wyniki dla właśnie Frala FSC09C. Tabela jest podzielona na poszczególne tryby pracy, no i jest oznaczony poziom pracy wentylatora, maksymalny, średni bądź niski. Czyli test pierwszy był przeprowadzany w domyślnym montażu, czyli klimatyzator stał w środku pomieszczenia, wykorzystaliśmy akcesoria dodane do niego bazowo. Drugi test na filmie przedstawiał plenum. Gdy zamontowałeś te dodatkowe akcesorium do swojego klimatyzatora, to przede wszystkim zwiększyłeś jego efektywność aż do 60%, co może być dla Ciebie bardzo kluczowe. Test trzeci, gdzie wykorzystaliśmy adaptor wlotowy zimnego powietrza i klimatyzator mógł stać poza naszym pomieszczeniem, wypadł najkorzystniej i na najniższej pracy generował hałas rzędu 41,5 dB. Przy czym także mogliśmy zwiększyć wydajność tego klimatyzatora aż do 30%. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Kupując taki klimatyzator do swojego domu bądź mieszkania, niekoniecznie będziesz tylko mógł go wykorzystać do chłodzenia. To jest także jeszcze bardzo dobry osuszacz powietrza. Ten model ma wydajność aż do 40 litrów na dobę. Będzie to fajne urządzenie do pralni, suszarni, albo gdy masz do czynienia z na przykład jakimiś zalaniami, podtopieniami, to w tym wypadku to też jest coś, co może Ci pomóc pozbyć się tej wilgoci z takiego pomieszczenia.
Na tą chwilę to wszystko. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego materiału, no i mam nadzieję, że Ci pomogliśmy. Jeżeli chcesz nas wesprzeć, możesz zostawić nam komentarz, powiedzieć, w jaki sposób możemy jeszcze inaczej przeprowadzać testy, co jest dla Ciebie ważne, a jeżeli sam produkt Cię zainteresował, to możesz go kupić w naszym sklepie internetowym CzystyTlen.pl.